Dzień dobry, vlogmas dzień piętnasty. Mamy piętnasty dzień vlogmasa i powiem Wam, że ten czas tak szybko leci. I chciałam właśnie chociaż raz przy choince przywitać z Wami ten vlogowy dzień. Mam nadzieję, że będzie Wam miło i sympatycznie ze mną. Dzisiaj e, chciałabym też odpalić jedną świecę, e, bo zaczęłam robić porządki, powiem Wam szczerze, w tych świecach. Yankee Candle, wiecie, to są moje ukochane świece. No i tak pomyślałam, że czas na nowość, czas na jedną nowinkę, świeżynkę, którą mam. Trzymałam specjalnie na ten właśnie czas świąteczny, więc dzisiaj sobie ją odpalimy. A co dalej będzie się działo? Zobaczymy. Niemniej jednak, kochani, zapraszam Was oczywiście do oglądania i tradycyjnie zasiadajcie, zabierajcie sobie coś dobrego do jedzenia, do picia, na co tylko macie ochotę. A piętnastka, zaraz zobaczymy, co w sobie kryje. No dobrze, widzę liścik, więc najpierw zaczniemy od tego cudownego liścika. Coś pięknego na drzewko. Przygotuj, niech poczuje się kobieco i wyjątkowo. Przepraszam Was, bo coś mi ta kamera cały czas nie fokusuje, ale mam nadzieję, że widzicie dobrze, co tu jest napisane. Ho, ho, ho. Dobrze, no to co my tutaj mamy takiego, żeby się tym zaopiekować? Dobrze, dobrze. Ale tak, wyrzucimy wszystko. O, nowa czekoladka. Dark Chocolate. Piętnastka w herbatce. Takie oto dodatki w tej herbatce mamy. Spójrzmy na to, co my tutaj mamy, czym mam się zaopiekować. Ojoj, ojojoj, to jest chyba pomadka. Tak Wam pokażę. To jest przepiękna pomadka i to jest właśnie kolorystyka, którą kocham i uwielbiam, czyli srebro, czerń, no jeszcze oczywiście złoto, ale tym razem mamy srebro. Przepięknie. No i wiedziałam, że zapomnę, tak więc już teraz e, gdzieś muszę ulokować tę pięknotę. Nie wiem, czy tu. Może troszkę dalej, żeby tak Tutaj dać wolną przestrzeń, będę sobie coś pewnie kładła. Może tu? Kurczę, powiem Wam, że pięknie to wygląda, naprawdę ślicznie to wygląda. Eee, ten grajek, kurde, no nie wiem gdzie to... O, albo tutaj. Dobra, niech tu stoi. I wiecie co? To było banalnie proste, tu bateria była. To trzeba było ją po prostu wyjąć. I zobaczcie, i jest akurat światło, które ja lubię, czyli jest takie żółte, a nie niebieskie. Tak więc pięknie będzie ten grajek przy choince z tą latarnią u mnie wyglądał bosko. Dziękuję Mikołaju, a przede wszystkim Betty i Juleczka, moje cudowne osóbki i aniołki. Byłam w Biedronce i zrobiłam parę zakupów, ale bardzo istotnych, ponieważ w końcu chcę zrobić zakwas na barszczyk na święta. Więc tutaj wzięłam buraczki. Nie wiem, powiem Wam, że paragonu nie wzięłam. Kurczę, nie wzięłam paragonu i nie pamiętam cen, ale buraki chyba kilogram był za niecałe dwa złote, więc na razie wzięłam tyle. Pewnie będę musiała jeszcze je dokupić. Złoty pięćdziesiąt był mm, czosnek, więc wzięłam dwie główki, bo one będą potrzebne do tego zakwasu. Będę robiła też wywar, bo chcę go zamrozić, a później tylko jak już będę miała zakwas zrobiony, to odmrożę sobie wywar jarzynowy, warzywny, przepraszam, warzywny i wtedy doleję tylko sam zakwasik. Więc mam pietruszkę, marchewkę, seler, tutaj mam por, więc te liście na pewno do niego pójdą. Tutaj mam natkę, nie pamiętam ceny, no mówię, no nie pytajcie mnie, bo brałam po prostu te rzeczy, które były mi potrzebne głównie do zakwasu i do tego wywaru. Kupiłam pomidory, pudliszki całe, a te jeszcze, bo tam nie było krojonych, więc poszłam do osiedlowego sklepiku i kupiłam dwie puszki właśnie pomidorków krojonych. Wzięłam groszek, bo będę robiła na święta sałatkę jarzynową i nie mam już kukurydzy, więc stwierdziłam, że dwie puszki biorę. Jajka oczywiście u mnie zawsze obowiązkowo muszą być, więc dwa opakowania. I skusiłam się na wino Tempranillo. To jest szczep, który jest taki bardzo miękki, delikatny.
Co tu mogę Wam jeszcze o nim powiedzieć? Na pewno to będzie smak taki malinowo-śliwkowy, więc jeżeli lubicie takie akurat nuty w czerwonym winie wytrawnym, to jak najbardziej Campo Viejo Rioja szczep Tempranillo powinien Wam przypaść do gustu. No dobrze, teraz już nie będę taka i <laughs> zrobię to, powieszę, bo ja jak gdzieś odkładam, to później zapominam o tych bombkach i... No ale dobrze, tym razem, oj, żeby mi się tutaj nie urwała, powieszę sobie tu. Tak, dobrze? Nie, gdzieś muszę indziej. Czekajcie, gdzie tu znaleźć tobie domek? Dobra, dajmy tu. Już teraz ta ozdoba będzie ze mną. Ślicznie. Jest, moi drodzy, udało mi się dorwać te moje ukochane, najbardziej poszukiwane mm, lenorowe y, płyny do płukania z kalendulą. Cudowne, tylko że to jest chyba ta mniejsza wersja, widzicie? Bo ja, tak mi się wydaje, że ja chyba tą większą zawsze kupuję, a to jest mniejsza, no ale nic, udało mi się, także wzięłam na Allegro u sprzedawcy właśnie Allegro. Czy jest tu jakiś, jakiś paragon? Nie mam, ale y, tam były i była bardzo dobra cena, także będą używane. A wiecie, że to jest jeden z najlepszych zapachów, y, jakie moim zdaniem Lenor wypuścił na rynek. Wiecie co? Serio, to postawię kamerę. Zapalmy sobie może te świece. Wiecie, jaką wyjęłam? Zobaczcie. Muszę odsunąć. Dobra. To jest jedna z moich nowości. To jest zapach, w ogóle grafika jest piękna. To jest, powiem Wam, zapach e, świąt. To znaczy choinka, pieczone jabłka, mm, cynamon. Zdecydowanie. Więc pierwsze co? Przecięcie knota. Ok. To zaraz wezmę, rzucę. Tak, już mam tu ozdóbki, już moje pięknoty tu stoją. Dobra. I nakładka. No. Super. Niech się pali.
Are smiling when they see you holding me so near. I see snowflakes on the chimney And the candles have a certain glow.
A tutaj jest ten grajek i tu wcześniej postawiłam tego, e, tego dziadka. Niech mi się tam trochę też poświeci, bo tutaj mam te choinki srebrne, więcej ich nie mam. I te domki też są takie dość skrzące się, więc tamten, zaraz wam przybliżę, tamten dziadek będzie wyglądał pięknie. Przysiadłam sobie na chwilkę przy mojej choince i tak, taki mamy zestaw. Tutaj herbatę, którą już wypiłam. E, I tak mnie wzięło dzisiaj na lody, więc miałam jeszcze w zamrażarce jakieś magnum. E, to są te mini, te mniejsze, nie te duże, takie wiecie, mm, no takie normalne, tylko te mini, ale tu e, akurat wyciągnęłam wersję klasyczną, więc taki duet dzisiaj miałam na kolację. <laughs> Powiem Wam, że dawno lodów nie jadłam. Ja tak za lodami średnio przepadam, ale stwierdziłam, że taką mam ochotę na coś słodkiego, ale z czekoladą, ale nie czystą czekoladą, więc akurat no, taki mały lodzik wjechał. No więc moi kochani, e, ja zaraz zasiadam i zabieram się za montaż. Nie wiem, czy jeszcze dzisiaj coś będę nagrywała, ale na pewno z pożegnaniem przyjdę, więc tak czy inaczej trzymajcie kciuki, żebym dała radę, bo już jest pierwsza noc. I wiecie, jaka jestem gapa? Bo tak, rano przywieszałam bombkę. Gdzie mam tę, tę szmineczkę? No, Angie, gdzie ona jest? Wiecie, że nie mogę jej znaleźć? A, jest! Tu. Jest szminka. To jest ta druga wersja e, czarnej e, bombki. E, no i zapomniałam, przecież gdzieś skitrałam, bo sprzątałam i zapomniałam, że przecież dostałam przepiękny flakon perfum, więc oczywiście on też musi gdzieś tutaj wylądować na mojej białej choineczce. Poczekajcie, poczekajcie, gdzie my to powiesimy? No najlepiej gdyby gdzieś to było razem, ale nic to. Co ja to odwrócę? Może z tej strony gdzieś to przywieszę. Może, o, może tu? Nie. Muszę to gdzieś tutaj w widocznym miejscu. Przepraszam, bo ja tak ostatnio patrzyłam w podgląd, ale tak nieumiejętnie wzięłam i... No, o, może tak mi się uda. Przepraszam. O, dobra, kochani, chyba mamy to. Zobaczcie. Co wy myślicie o tym? Jest ok? Jest ok? To tego może reniferka przerzucimy tu.
O matko. Oj, Angelika, Angelika. Dobra, niech będzie. Dobra, jest. Mamy to. I kolejna pięknota jest ze mną. Bardzo się cieszę. Jeszcze raz bardzo mojemu Mikołajowi dziękuję. Kochani, jest już wieczór. Ja w piżamce, zaraz będę zmywała tylko makijaż. No i tak przy mojej, kochani, choineczce przechodzę, żeby się z Wami pożegnać, podziękować Wam za kolejny piękny czas, który mogłam z Wami spędzić, który Wy mogliście też ze mną spędzić. Jest mi niezmiernie miło, jak piszecie mi takie przepiękne komentarze, że te moje vlogi Was naprawdę świetnie nastrajają, wyciszają Was, że bardzo lubicie też słuchać tego mojego spokojnego tonu głosu. Bardzo się cieszę, bardzo się cieszę i uwierzcie mi, że gdybym mogła, to y, wszystkich z osobna bym Was y, utulała moim głosem. Y, bo powiem Wam, że ten zwariowany świat potrzebuje takich y, umilaczy, potrzebuje takich wyciszaczy. Mamy za bardzo dużo y, bodźców na zewnątrz, y, które powodują, że no niestety, ale siłą rzeczy mm, jesteśmy rozdrażnieni, wiecznie widzimy, że mm, trzeba wszystko zrobić na już, a najlepiej na wczoraj. I to jest straszne, bo biegniemy za czymś, co tak naprawdę później, jak tak człowiek sobie usiądzie i się zastanowi, czy to w ogóle ma sens w tym życiu, czy warto tak za tym wszystkim biec. I powiem Wam, że ja ostatnio właśnie też y, dość często y, miewam taką, y, taką refleksję i się zastanawiam nad tym, czy naprawdę warto, żebym ja się tak poświęcała, czy naprawdę warto, żebym ja zarywała noc, żebym ja przejmowała się czyimiś emocjami, gdzie zupełnie to jest jakby nie w życzeniu tej osoby. Um, no właśnie, no właśnie. I fajnie, że mamy ten taki świąteczny czas, bo to jest taki czas refleksyjny i warto czasem zastanowić się nad tym, co warto, a czego nie warto w życiu. Bo pamiętajmy, życie mamy tylko jedno, a budzimy się każdego dnia i to od nas zależy, jak to życie będzie wyglądało. To od nas zależy, jak to życie w danym dniu poprowadzimy. Dobra, kochani, jeszcze raz z rzutem pięknym na moją choineczkę. Dziękuję Wam pięknie, żegnam się z Wami, dopijam herbatkę, a my widzimy się, kochani, jutro.